Cześć, witajcie, z tej strony Arek. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Rocket League na moim kanale. Dzisiaj, no, jestem sam. Dzisiaj jestem sam, więc dzisiaj będą rankingowe spotkania w pojedynku jeden na jeden. Dzisiaj sobie rozegramy trzy spotkania i zobaczymy, jak nam pójdzie, jak mi pójdzie w tych spotkaniach. Spotkania rozegramy sobie, myślę, Octane'em w kolorach. Mam tutaj kolor Juventusu i y, reprezentacji Polski, więc zobaczymy, do którego, do której drużyny mnie przydzieli na początku. Pojedynek jeden na jednego, lecimy. Ogród Futura przed nami, jeden na jeden spotkanie. Gramy w wersji pomarańczowej, czyli gramy w malowaniu polskim. Jeszcze zobaczymy, czy będę grał te wszystkie spotkania jednym pojazdem, czy jednak sobie będę w trakcie odcinka zmieniał te samochody. Może nie jestem najlepszy w Rocket League, ale... O Boże. jeden zero przegrywam, okej. dwadzieścia sześć sekund. Przegrywamy jeden do zera. C T Aurek, okej. No, niestety wyskoczył, więc będzie tutaj... Jest jeden jeden. cztery minuty dwadzieścia dwie sekundy do końca. Tutaj chłop troszkę y, y, sobie, no, że tak powiem, troszkę sobie zepsuł tutaj. Tym, że tak podleciał, więc lecimy dalej. Po raz trzeci rozpoczynamy. Od środka, a ja już mam kurde lagi. Nie no, po prostu świetnie. Świetny odcinek. cztery minuty do końca tego spotkania. Pyk. No, obroni, niestety. Muszę go teraz jak najszybciej dorwać, ale go nie dorwę.
Teraz go nie dorwę. dwa do jednego dla mojego przeciwnika. Dobra, teraz trochę na prawo poszło. Znowu troszkę źle wyliczyłem. Chłop teraz wybije tą piłkę. Czemu ja tak czekałem? What the shit? Dobra. dwa do jednego, dwa do jednego, dwa do jednego, dwa do jednego. Kurde! trzy jeden przegrywam. trzy do jednego przegrywamy w tym spotkaniu. Nie podoba mi się to kompletnie. No ale cóż, no ale cóż, no. No ale cóż. trzy do jednego i zaraz y, może być cztery do jednego dla mojego przeciwnika. No bo chłop tutaj trzy minuty sześć sekund do końca tego spotkania, a ja trafię bramkę na cztery do jednego. Zaraz stracę pewnie bramkę na pięć do jednego. Dobra, wybita piłka. Więc niestety musiałem tak to zrobić, bo nie miałem boosta po prostu. Ale się przeleciałem z tą piłką. pięć jeden. pięć jeden przegrywam. pięć jeden przegrywam. dwie minuty czterdzieści cztery sekundy do końca tego spotkania. Chłop w ogóle nie jechał. Obronił to Ham. Ham to obronił. Dobra, wybijamy. Obracamy się. I strzelamy pięć dwa. dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy. Chłop tutaj trochę pomógł tym odbiciem od bandy. Od ściany trochę pomógł tym odbiciem, więc nie obroniłem. sześć dwa. Przegrywamy. sześć dwa, dwie minuty piętnaście sekund. No, trochę mi nie idzie w tym odcinku, przyznam. No, trochę mi w tym meczu, no nie idzie, no. No powiedzmy sobie szczerze. No, że nie idzie mi w tym meczu najlepiej.
Dobra. Jest. Jest. Trzy. Trzy. Hat-trick. Minuta czterdzieści jeden do końca, a ja mam trzy bramki do strzelenia, żeby wyrównać. No cóż, to nie jest łatwe. Nie. Chłop to wy-, wykończy. Dobra, nie wykończy tego. Nie wykończy. Kurde, za wysoko, za mocno. Za mocno to podbiłem. Ała. Dobra, musiałem to tak zrobić, sorry. Teraz muszę tylko <clears throat> wlecieć w tą, w tą piłkę, ale niestety był szybszy. Dobra, odbijamy. Odbijamy. Niestety. Myślałem, że chłop to jakoś odbije, żeby, żeby to, żeby w to wlecieć, ale niestety on tak, on tego nie zrobił. W sumie nawet rozumiem, dlaczego on tego nie zrobił. Bo to jest jego bramka. Kurde, nie tak to miało być. Nie tak to miało być. Dobra. Widzę, że walka na środku boiska. Leciutka. Wybił to. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Niestety, koniec. sześć trzy. sześć trzy przegrywamy to spotkanie, więc wyszukujemy kolejnego spotkania w takim układzie. I tak jak na to, że gościu miał rangę, to i tak mi się wydaje, że dobrze sobie poradziłem. Zwycięzca turnieju sezonu osiemnastego. Więc będzie znowu ciężko. Znowu będzie cholera jasna ciężko. Tym bardziej, że robię takie no, proste błędy.
Chłop potrafi latać, więc ma już przewagę nade mną, bo ja w przeciwieństwie do niego nie potrafię latać, a tu już było blisko zdobycia bramki. jeden zero przegrywam. trzydzieści pięć sekund zajęło to rozpoczęcie tego spotkania. No i zobaczmy, jak sobie poradzę w drugim otwarciu. Rozpoczęciu od środka. Niestety, nie odbiłem tego. Dobra. Ała. Trochę to... Kurde! Źle to obliczyłem, źle to obliczyłem. Mogłem tak nie lecieć w górę. Ale cóż, cztery minuty, osiem sekund. Znowu mi się nie udało. Chłop znowu leci z akcją. cztery trzy, e, trzy zero. W minutę straciłem trzy bramki. Ja już nie wychodzę, bo za dużo razy wychodzę i będę miał kolejnego bana na grę. Więc ja już nie wychodzę stąd. Kurde! Zastanawiam się, ile mi tutaj zabrakło, żeby to wybić. No niewiele, niewiele. Niewiele mi zabrakło, żeby to wybić. Niestety, chłop też jest mocny. Tak samo jak poprzedni. Tak samo jak poprzedni przeciwnik jest mocny. Dobra. Tak samo jak poprzedni przeciwnik jest mocny, więc tu może być znowu, tu może być dwucyfrówka po stronie mojego przeciwnika. Mimo faktu, że z poprzednim przeciwnikiem strzeliłem trzy bramki, to tutaj widzę, że już tak łatwo mieć nie będę. Tutaj już widzę, tak łatwo mieć nie będę. pięć. Myślałem, że będzie pięć zero, ale na szczęście nie, na szczęście nie. Będzie za to... Nie, nie będzie cztery jeden. Czy będzie? Nie, nie będzie. Chłop mnie rozdupczył. I teraz on ma kontrę. Dobra. Jakoś to wybiłem. Hop. Nie tak, nie tak. Kompletnie nie tak to miało być. Dobra.
Okej. Nie, niestety nie. Nie będzie tej bramki honorowej, przynajmniej na razie. Nairox, Nairox, Nairox. Kurde. Nie, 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 nie. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Hop. Kurde. Źle to obliczyłem. Źle to obliczyłem, kompletnie źle to wyliczyłem. Dobra, mamy. Mamy dru-, trzecią obronę, czyli hat-trick obron, czyli mamy wybawcę, więc... Dobra. Siup. Okej. cztery zero, przegrywam. Nie mogę mu strzelić bramki. Ani jednej, więc może teraz jakoś... Nie. Za dobrze czyta moje ruchy. Niestety. Niestety tak yy, za bardzo mnie, za dobrze mnie już czyta chłop. pięć zero, ale i tak prze-, wytrzymałem z tą piątą bramką dość długo. Gdybym nie wybronił tamtego strzału, to by była sześć, to by było sześć zero, nie? Gdybym tamtego strzału jakoś nie wybronił. A tak to tylko pięć zero jest. Minuta została. Dobra, musiałem to jakoś tak zrobić. Okej, chłop mnie walnął. Dobra. Nie, nie dobra, nie dobra. To leci w moją stronę, to leci w moją stronę. Nie ma, kuźwa. No i Roxy. Dobra, troszkę musiałem mu tam poda, podesłać. Chłop mi trochę pomógł, ale nie za bardzo, cholera. pięć zero. Ja nie mam, nie mam argumentu, żeby mu strzelić chociaż jedną honorową bramkę. No dobra, jest honorowa. Jest honorowy gol, ale osiemnaście sekund. Co ja w te osiemnaście sekund zrobię? No, zablokuję jego uderzenie na sześć do jednego. Ale co zrobię poza tym? Nie. Dobra. pięć jeden. Przegrana.
pięć jeden przegrana, słuchajcie, więc znowu przegrany ranked. No i ostatni przed nami mecz. Gościu nie miał rangi, więc mogłem tutaj wygrać, mam wrażenie. No ale cóż, on, on gra turnieje, ja nie gram turniejów. Zmieniamy szybko na gazelę. Zmieniamy szybko samochód na Nissana Skyline'a i szukamy tego spotkania. Szukamy, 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 szukamy. Ledwo tutaj wybiłem, nie? Szukamy przeciwnika i jest, jest dołączenie do gry, moi drodzy. Utopia Koloseum. Nissan Skyline, tym razem po niebieskiej stronie. Kolejny zwycięzca turnieju, więc tutaj troszkę znowu będzie ciężko. No, zaczął niezbyt dobrze tutaj, mam wrażenie. Kurde, nie tak! Przegrywam na własne życzenie tak naprawdę. Przegrywam na własne życzenie jeden do zera. Dobra. Jest! jeden jeden. Mamy to. Spokojnie. Mamy to. Mamy to. Mamy to! W okieneczko, moi drodzy. Moi drodzy, w okieneczko. Okieneczko uderzone, pięknie wy-, wymierzone. dwa do jednego. Okej. Zaczynamy od takiego dość mocnego uderzenia w bok boiska. W bok, w bok areny. Tutaj znowu troszkę chciałem go orobić, ale chłop mnie orobił. Dobra, troszkę mu to wybiłem na jego połowę. Kurde, nie tak. Nie tak to miało być, nie tak to miało być, nie tak to miało być. Wracam, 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 wracam. Wybijam.
I lecę, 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 lecę. Żeby to dobić, żeby to dobić. Żeby być szybszym od niego. Zabieram. Zabieram mu to turbo. Kurde, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Wracaj, Jarek, wracaj. dwa dwa. Wyrównał. Nie podoba mi się to kompletnie. Tutaj ładnie mnie orobił. I niestety nie zdążył. trzy dwa. Już się bałem, że zdążył. Uff, trzy dwa. osiemdziesiąt na godzinę. trzy do dwóch to spotkanie. To jest spotkanie bardziej już, że tak powiem, wyrównane od poprzednich. A ja znowu tracę piłkę. Tracę kontrolę nad piłką. Chłop to wybija. Niestety, muszę wracać. Muszę wracać, muszę wracać. Chłop to wykorzysta. trzy trzy. Mówiłem, chłop to wykorzysta. trzy trzy. Nie podoba mi się to. Szybszy był. Teraz on był szybszy. Szybszy. Nostos, Nostos. Nostos, osiemdziesiąt jeden. Taki mój przeciwnik ma nick. Jeszcze pomiędzy tym, tym wyrazem jest jeszcze pomiędzy tym wyrazem a tym numerkiem jest podłoga, co jeszcze bardziej pokazuje, że to jest jego nick, więc hop, obroni. On już ma dwie obrony, ja mam jedną. I wydupczył mnie. I wydupczył mnie. Jeszcze się cieszy gnojek z tego, nie? Jeszcze się gnój z tego cieszy. Fuck you. Jest. Cztery. Cztery, trzy. Okej, okej. Dwie minuty dziesięć do końca. Cztery, trzy. Oj. Kurde, w słupek. A tak już myślałem, że to idealnie wy, wymierzyłem. Hop. Tak jest! pięć trzy. Minuta pięćdziesiąt osiem do końca tego spotkania. Minuta pięćdziesiąt osiem do końca tego spotkania.
sześć trzy. Gościu chyba nie gra. Gościa chyba zaraz wypieprzy. Gościu chyba zaraz zostanie wypieprzony i jest! Zwycięstwo w tym spotkaniu. A więc udało się. Mamy jedno zwycięstwo w tym odcinku. Mamy jedno zwycięstwo w tym odcinku, tak więc ja się z wami żegnam. Dzięki za ten świetny filmik. Mam nadzieję, że będzie się wam podobał. Zostawcie, tak jak już mówiłem, wielokrotnie podczas tego maratonu łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, bo lecimy do trzystu subskrypcji. Na razie większego celu sobie nie stawiam. trzysta subskrypcji chcę widzieć pod koniec miesiąca. Ja się z wami żegnam. Cześć i piona.